Cześć kochani! Wiecie, co mnie dzisiaj spotkało? Normalnie śpię sobie jakby nigdy nic i nagle takie bum bum bum. A, tak się przestraszyłem, że po prostu o, nie wiedziałem, jak sam się nazywam. Ale zresztą, o, gdy się później dowiedziałem, co to wszystko znaczy, o, mówię wam, taka historia to chyba tylko mi może się przydarzyć. Naprawdę. Więc wiecie, śpię sobie spokojnie, bo już strasznie późno się zrobiło. Nawet nie wiem, kiedy tak się zasiedziałem i nagle patrzę, cień. Cień za oknem, no po prostu jak poczułem się tak, jakby za chwilę ktoś miał się do mnie włamać, ale mówię sobie, e, tam to tylko wyobraźnia pewnie płata ci figle. Więc się tym zbytnio nie przejmowałem i rach, ciach, położyłem się i usnąłem. Ale to nie był początek, to był, nie był koniec moich przygód, nie, to był dopiero początek. Hm, tak czy siak, postanowiłem naskarżyć o tym papu Smerfie. W końcu nie może zostawić tych rzeczy tak, no tak po prostu. Każda, ale to każda osoba powinna przestrzegać pewnych zasad, no bo och, naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak bardzo się bałem. Mm, witaj, Marudo. Słyszałem, że chciałeś ze mną dzisiaj porozmawiać, więc śmiało, mów, co takiego się dzisiaj wydarzyło, co jest tak ważne? Co takiego się dzisiaj wydarzyło? Raczej, a co się nie wydarzyło, to byłoby wtedy zupełnie inna historia, o wiele krótsza i pewnie o wiele przyjemniejsza. Papo Smerfie, nie mogę, nie mogę i jeszcze raz nie mogę się zgodzić na takie traktowanie, na dobijanie się do mojego domu o trzeciej nad ranem. Przecież są jakieś zasady. A tu, oprócz tego, że mój sen został przerwany i dzisiaj strasznie, ale to strasznie jestem niewyspany, to jeszcze zostałem bardzo, ale to bardzo przestraszony i wszystko mnie już dzisiaj boli, chyba przez to, że nie mogłem usnąć później. O tak, żądam odszkodowania. Tak być nie może. Och, Marudo, nie przesadzaj. Powiedz mi jednak, co takiego spowodowało, że hmm, dzisiaj masz takie dolegliwości, no bo o, ten hałas nie mógł się wziąć znikąd. Wiesz, co to było? Musisz mi koniecznie o tym powiedzieć.
Ależ oczywiście, że wiem, co to było. Wyobraź sobie, że smerfetka wyszła w nocy na spacer, bo nie mogła spać i zatrzasnęła drzwi, więc nie mogła wrócić do swojego domku. Więc gdzie poszła? Myśl, pomyliła domki, chciała pójść do pracusia. On by na pewno jej te drzwi otworzył, ale tak, tak, w ten sposób to ja zostałem obudzony, dlatego chcę odszkodowania i przeprosin. Smerfetko, a może, może ty nam to opowiesz? No wiesz, to w końcu też twoja historia, bo Maruda jest bardzo, ale to bardzo zezłoszczony, więc może jakoś się dogadacie i zakończymy ten konflikt, póki jeszcze nie jest najgorzej. Co wy na to? Hm? No, Smerfetko, powiedz mi, jak to wygląda z twojej strony? Papo Smerfie, to wcale nie było tak, że ja specjalnie obudziłam Marudę. W końcu szukałam pracusia, ale Maruda nawet nie chciał mi pomóc. Zatrzasnął mi drzwi przed nosem i powiedział, że chce spać. Więc to ja też powinnam zostać przeproszona, bo każdy smerf powinien pomóc drugiemu smerfowi, gdy ten jest w potrzebie. Przecież w końcu takie są nasze zasady. I bardzo dobrze nam się z nimi żyje. Przeprosiłam Marudę, że, że go tak budziłam w nocy, ale odszkodowanie niby za co? Nie, na to się nie mogę zgodzić. W takim razie, skoro sprawę już wyjaśniliśmy, wygląda na to, że tak naprawdę hmm, jedno i drugie z was zrobiło błędy. Więc, och, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to z wami zrobić. Marudo, przestań marudzić, może tak zacznijmy. I jak już mówiła Smerfetka, podobno ciebie przeprosiła. Ty też powinieneś przeprosić Smerfetkę za to, że jej nie pomogłeś. Więc co wy na to, żeby po prostu podać sobie ładnie łapki i wspólnie się dogadać? Każdy z nas kiedyś potrzebował pomocy i o nią prosił. Więc do roboty. Mm, przepraszam cię, Smerfetko, że tak, mm, że ci nie pomogłem, ale byłem wtedy bardzo zdenerwowany i strasznie mi zależało na tym, żeby się wyspać. Na pewno gdybym, gdybym, gdybyś teraz mnie poprosiła o pomoc, z wielką chęcią bym ci pomógł. Jednak wtedy nie czułem się na siłach i bałem się, że jesteś jakimś włamywaczem albo kimś takim, więc przepraszam ciebie za ten cały kłopot. Marudo, wiesz co, ja też chyba troszkę za mocno zareagowałam, więc o, naprawdę ja też cię powinnam przeprosić, że tak to wszystko jakoś dziwnie wyszło. Na szczęście, skoro już mamy to za sobą, możemy w końcu powiedzieć papie Smerfowi, że, że się pogodziliśmy i hmm, co ty na to, żeby zrobić razem coś?
Nie wiem, możemy w coś zagrać albo... Hmm, jeszcze zobaczymy. W każdym razie, kochani, my widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia. Pa, pa!